Bracia i siostry zgromadzeni w tym parafialnym wieczerniku, drodzy pielgrzymi, drodzy bracia w kapłańskim posługiwaniu. Znana jest zasada ewangelizari et evangelizare, być ewangelizowanym i ewangelizować. W kościele stacyjnym pod wezwaniem świętego Józefa w czasie Wielkiego Postu bieżącego roku mamy rozważać słowa drugiego uczynku miłosierdzia co do duszy. Te słowa brzmią: nieumiejętnych pouczać. Na początku naszego rozważania proponuję, abyśmy w poczuciu chrześcijańskiego realizmu, nawet krytycznej samooceny, wszyscy, jak tu jesteśmy, zapisali się do klasy nieumiejętnych po to, byśmy zostali pouczeni i byli gotowi pouczać innych. Ta propozycja ma fundamenty biblijne, bo Zbawiciel poucza. Jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy braćmi jesteście. A zatem, bracia i siostry, zapraszam do szkoły Jezusa. Niech nas nasz Pan i Zbawiciel poucza. Nauczanie, pouczanie stanowi treść życia Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Jezus uczy w synagogach, w jerozolimskiej świątyni, z okazji świąt, a nawet każdego dnia. Każde spotkanie z ludźmi staje się dla Niego okazją do nauczania. Nawet otrzymuje tytuł rabbi, co znaczy nauczyciel, choć kiedy go tak nazywają, przypomina, o czym już wspomniałem, że ludzie mają jednego nauczyciela, a jest nim sam Bóg. A syntezą jego nauczania jest 10 przykazań. Jak przyznają biblijni słuchacze Jezusa i jego słuchacze wszechczasów, Jezus jest nauczycielem szczególnym, wyróżniającym się pośród innych, pouczających nieumiejętnych.
Jego nauka wskutek swej nowości oddziałuje na słuchaczy, zarówno gdy głosi przyjście Królestwa Bożego i wtedy, kiedy podaje praktyczne reguły życia. Jego nauka przekonuje słuchaczy, dlatego też, że do końca nie jest Jego nauką, tylko tego, który go posłał. Ponadto, moi drodzy, słowa Jezusa, nawet jeśli je dzisiaj słyszymy po tylu wiekach, to słowo uduchowione, a więc napełnione Duchem Świętym, który działa w ludzkich sercach, sumieniach i je przemienia, uzdalnia do przyjęcia Słowa Bożego, Słowa Chrystusa i do owocowania. A więc przyjąć pouczenie, nauczanie naszego Zbawiciela znaczy ulegać pouczeniom Boga samego i mieć w sobie gotowość pełnienia woli Bożej, która jasno została objawiona i nie musimy jej szukać. Wiemy, że wolą Bożą jest nasze uświęcenie i nasze zbawienie. Moi drodzy, już za życia swego mistrza apostołowie byli wysyłani na wyprawy misyjne. Kiedy jednak po zmartwychwstaniu w Wieczerniku powstała wspólnota jego uczniów napełniona Duchem Świętym, to właśnie oni otrzymali konkretne polecenie i z Jego woli stali się apostołami i nauczycielami. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Będzie to możliwe w Duchu Świętym, który został im dany jako wyposażenie na drogę i gwarancja, że nie będą przekazywali swojej mądrości, tylko mądrość i prawdę mającą źródło w Bogu samym, a zmartwychwstały Nauczyciel będzie z nami aż do skończenia czasów. I tak, moi drodzy, apostołowie wypełniają swoją misję w imieniu Jezusa, którego słowa i czyny stanowią przedmiot nauczania, ewangelizacji, to znaczy zapoznawania z dobrą nowiną głoszoną przez Jezusa Chrystusa. Nawoływali, pouczali nieumiejętnych, aby przyjęli Jezusa jako Zbawiciela i uwierzyli w Niego.
Troską apostolską było, aby niejako w konsekwencji słuchania przyjęli chrzest zanurzający w Chrystusa i pogłębili swoją wiarę poprzez słuchanie apostolskich katechez. To przez nie dokonywała się konkretyzacja ewangelicznej prawdy głoszonej w świecie różnych religii i kultur. Dokonywała się inkulturacja, wchodzenie Ewangelii w rzeczywistość świata różnych kultur. Dokonywało się pouczenie nieumiejętnych, również poprzez szczególne świadectwo, jakim w pierwszych wiekach było i po dziś dzień jest męczeństwo. To najwyższa forma pouczania nieumiejętnych. Jest ona nieustannie aktualna, gdyż nauczaniu i pouczaniu towarzyszy Duch Święty, którego wylanie trwa w ludzkiej społeczności oraz w chrześcijańskiej rodzinie i poucza nas o wszystkim. Wraz z rozwojem wspólnoty Kościoła starsi, prezbiterzy i katecheci mieli za obowiązek pouczać nieumiejętnych i to zgodnie z apostolskim nauczaniem, które stało się najpierw regułą wiary, a w końcu tradycją podawaną z pokolenia na pokolenie chrześcijan. Ostatecznie ta nauka przyjęła formę katechizmu. Mamy do dyspozycji katechizm Kościoła katolickiego, gdzie są zawarte wszystkie prawdy naszej wiary po to, żeby pouczać nieumiejętnych. Bracia i siostry, i my należymy do pokolenia, które było i jest pouczane przez Jezusa Chrystusa w Jego Kościele. Co więcej, na nas spoczywa obowiązek pouczania nieumiejętnych. To obowiązek wprowadzania w wiarę. Są środowiska szczególnie do tego zobowiązane. To rodzina, która ma być domowym kościołem, gdzie ma się dokonywać ten pierwszy przekaz wiary poprzez świadectwo rodziców, a potem rodzina Kościoła. Jakże ważne jest pouczanie w ramach katechezy rodzinnej, jakże ważne jest wtajemniczenie w życie chrześcijańskie, a więc mistagogia, wprowadzanie młodzieży, dzieci w tajemnicę Kościoła, wprowadzanie nieumiejętnych w tajemnicę Chrystusa i Jego kościelnej wspólnoty.
Moi drodzy, jesteśmy powołani do tego, żeby pouczać nieumiejętnych. To drugi spośród uczynków miłosierdzia względem duszy, jak poucza wspomniany katechizm Kościoła katolickiego. Czego dotyczy owa nieumiejętność? Przede wszystkim chodzi o umiejętność dzielenia się z tymi nieumiejętnymi, dzielenia się sztuką chrześcijańskiego życia. Pouczanie nieumiejętnych to nic innego jak styl, sposób naszego istnienia wśród ludzi. Liczą się nasze intencje, zachowania, postawy, słowa, postawy, które przyjmujemy w codzienności, wynikające z naszej misji, z naszego posłania. Trzeba wiedzieć, że i do nas odnoszą się słowa Zbawiciela. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. Tak, prawdą jest, że wiara jest ze słuchania, ale też prawdą jest, że wiara bez uczynków jest martwa. Bracia i siostry, aby spełnić misyjny nakaz zmartwychwstałego, nie trzeba wyjeżdżać na misję. Tu mamy misję do spełnienia. Katowice, mieszkańcy naszego miasta także potrzebują misji Kościoła. Potrzebują naszego zaangażowania, potrzebują naszej misji, naszego pouczania. I w podejmowaniu pouczeń ważna jest świadomość, kim jestem, kim jesteśmy, kogo reprezentuję, co nas mobilizuje, by innych prowadzić do Jezusa tak przekonującym świadectwem życia, że to świadectwo może prowokować pytania. Sprowokowani nauczaniem w synagodze mieszkańcy Nazaretu pytali, skąd on to ma? Pytanie, skąd on to ma? Dlaczego on jest taki? Dlaczego tak postępuje?
Bracia i siostry, w XXI wieku, kiedy żaden język wiary nie ma wartości bez wiary, kiedy mówimy o wierze, to przekonujemy tym, że wierzymy i przekonujemy tym, że postępujemy zgodnie z naszą wiarą. Wiemy też, że słowa niewiele znaczą, a bardzo wiele znaczy świadectwo. Jesteśmy powołani, aby pouczać nieumiejętnych świadectwem życia, uczynkami, zgodnością postępowania z wymogami Jezusa Chrystusa zapisanymi w Ewangelii, choćby z pierwszym i najważniejszym przykazaniem. Diliges, będziesz miłował Pana Boga swego i bliźniego swego. Moi drodzy, pamiętajcie, nawet Twoje niedzielne wychodzenie do kościoła z bloku czy z familoku nie jest bez znaczenia. Jest pouczeniem, świadectwem wobec tych, którzy nie święcą Dnia Świętego i nie korzystają z zaproszenia na ucztę baranka. Bo jeśli pouczenia mają być owocne, skuteczne, słowa nie są najważniejsze. Święty Franciszek mawiał, że bracia mogą nauczać także słowami, także słowami, ale przede wszystkim świadectwem. I właśnie ze świadectwa Kościół katolicki w nieodległej albo bliskiej czy dalekiej nam geograficznie, ale bliskiej w przestrzeni wiary, Kościół w Korei Południowej zastosował pewną metodę duszpasterską, która polegała na tym, by przyprowadzić do Kościoła sąsiada, zaprosić go, sąsiadów, zaprosić. Przyjdźcie, chodźcie z nami. Zapraszamy słowami, ale też świadectwem naszego życia. Więc pamiętajmy, że w naszej codzienności mamy wiele okazji, żeby pouczać nieumiejętnych świadectwem naszego życia, naszego postępowania, świadectwem naszego słowa.
Moi drodzy, prowadźmy w pokorze świadectwem życia innych naszych braci i siostry, zwłaszcza tych nieumiejętnych, na spotkanie z Jezusem, który najlepiej sobie poradzi z każdym nieumiejętnym, bo On nie tylko wzrok i słuch przywracał, ale też daje łaskę wiary, nadziei i miłości. Amen.